Dziś sprawdzimy na własnej skórze, czy nasze wyniki badań są tak dobre jak nasz styl życia. A że nasz styl życia jest ostatnio no, daleki od ideału, to może być różnie. Sprawdźmy to. Słuchajcie, dostałam jeszcze um, Kinder Bueno. Nie wiem, kto wiedział, że lubię, ale chyba ktoś wiedział. Co to jest? Po co?
Nie mam siły. Muszę teraz iść zjeść jakiegoś pączka,
No, na, na pięć najlepiej od razu.
rogala i dużo kawy.